Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Strzelca na moim kanale i zapraszam do czytania na miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Sprawdzimy, kochani, energię na ten czas, pracę, finanse, uczucia, zdrowie. Oczywiście przypominam, że czytanie jest ogólne, dlatego nie będzie rezonowało z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, śmiało zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne oraz bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. Zajrzyjcie proszę do działu Karty Społeczność na moim kanale, tam są opisy wraz ze zdjęciami. No i przypominam, że warto dobrać odpowiedni kamień dla siebie, wówczas Was będzie chronił jak osobisty amulet. Moje drogie strzelce, zobaczmy, z jaką Wy energią wchodzicie do miesiąca stycznia. Moje drogie strzelce, miesiąc styczeń, <clears throat> karta papieża, karta wartości religijnych, duchowych, karta małżeństwa, stabilizacji. Tu mogą być, kochani, też jakieś sprawy urzędowe do załatwienia, jakieś papiery do podpisania. Początek roku, no to wiadomo, trzeba uporządkować wszystkie papiery, dokumenty, faktury. O tym nie zapomnijcie. To jest również karta, która pokazuje, że Wy macie taką energię stabilizacji, Wy chcecie czegoś solidnego, jeśli chodzi o związki również. Jeżeli, kochani, chodzi o osoby, które są singlami, Wy być może po prostu kogoś w tym miesiącu poznacie takiego właśnie solidnego, kogoś stabilnego do relacji. Niektórzy z Was mogą w styczniu brać śluby cywilne czy też kościelne, to też karta o tym mówi. Natomiast przede wszystkim jakieś dokumenty, sprawy urzędowe, być może macie jakieś sprawy w sądzie, także również tutaj tego typu energia się zarysowała. Jeżeli chodzi o finanse, no powiem tak, jest stabilnie, ale mogłoby być lepiej, tak? Mam wrażenie, że po prostu macie takie poczucie, że fajnie byłoby zarobić więcej, dostać lepszą pracę, większe wynagrodzenie, dlatego też będziecie czegoś szukać. Są też tutaj strzelce, czuję, które szukają pracy, które ogólnie być może skończyły pracę z, wraz z zakończeniem starego roku, no i teraz szukacie czegoś nowego, stabilnego. I tutaj Wam ta-, towarzyszy taka energia właśnie, że Wy chcecie czegoś solidnego, z normalną umową, z normalnym wynagrodzeniem, z ubezpieczeniem. No i tego typu praca może się tutaj, kochani, pojawić. Mam też wrażenie, że jesteście trochę zmęczeni już w ogóle swoją obecną sytuacją finansową i zastanawiacie się, jak tu wszystko po prostu poukładać, żeby było dobrze, żeby Was było stać na opłacenie wszystkich rachunków, kredytów, zobowiązań. Tego typu energia będzie Wam towarzyszyła. Natomiast jeżeli chodzi o pracę, karierę, trochę Wam się wydaje, że coś zostało utracone, że może jakaś szansa właśnie na karierę, na pracę. Mam też wrażenie, że Wy trochę za czymś tęsknicie. Może mieliście jakieś tam plany w głowie i one nie wypaliły.
Może w przeszłości mieliście właśnie jakieś marzenia, które gdzieś tam trzeba było schować do szuflady, no bo akurat ta praca nie przynosiła zysków, albo nie udawało się na przykład w tej branży. Może tak być, że w tym roku się wszystko odmieni, natomiast jeszcze styczeń będzie takim miesiącem <clears throat> dosyć nostalgicznym, bo wy po prostu będziecie zaglądać do przeszłości, możecie na przykład żałować, że zrezygnowaliście z jakiejś pracy i teraz szukacie nowej, ale kochani, pamiętajcie, że jedyną stałą rzeczą w życiu jest właśnie zmiana. I właśnie ta zmiana była Wam potrzebna, bo znajdziecie fajną, solidną pracę i tu jest energia stabilizacji, natomiast Wy jeszcze tego nie dostrzegacie. To przyjdzie powolutku, ale przyjdzie i zobaczycie, że za jakiś czas będziecie zadowoleni. Co będzie, kochani, zajmowało Wasze myśli? Głupiec, nowe początki, kochani. Nowa praca, nowy związek, nowe możliwości. Wyjątkowo przy Waszym czytaniu karty mi lecą, więc Wy jesteście chyba w gorącej wodzie kąpani. Chcielibyście wszystko już, bo się po prostu stresujecie, czy, czy to wszystko się poukłada. Kochani, poukłada się, owszem. Natomiast nie ma co się stresować na zapas, bo tutaj karty pokazują się bardzo ładne. Tu są naprawdę nowe początki. Wy coś zakończyliście wraz ze starym rokiem i teraz pojawiają się nowe możliwości. Dla niektórych też ciąża, dziecko, właśnie wejście w stały związek, ale i nowa praca. Zobaczmy, dom, rodzina. Rydwan. Tu są jakieś wyjazdy, podróże, więc niektóre strzelce będą właśnie w styczniu podróżować. Tu mam też przy Was raka zodiakalnego, więc może kogoś takiego w podróży będziecie mieć, jakaś koleżanka, przyjaciel, bądź ktoś z rodziny. To jest też karta przeprowadzki, zmiany miejsca zamieszkania. Ogólnie możecie z rodziną chcieć się gdzieś przeprowadzić albo po prostu wyjechać na urlop. No niektórzy w styczniu już mają ferie zimowe z dziećmi, więc możecie gdzieś chcieć pojechać faktycznie. Więc tego typu energię. Zobaczmy, co u singli. Kochankowie, bliźnięta, ale też po prostu, kochani, jakieś nowe zakochanie, nowa miłość, głupiec, kochankowie, dwa arkana wielkie, mówiące o czymś nowym. Możecie w podróży kogoś poznać. Tu mi się pokazuje ktoś poznany gdzieś w podróży. Wy gdzieś wyjeżdżacie, jeżeli jesteście singlami i tam w tej podróży kogoś poznajecie. Bardzo fajną osobę, bardzo zabawną, która ma duże poczucie humoru, jest otwarta, pomysłowa i przede wszystkim ta osoba dużo wniesie takiej dobrej, pozytywnej energii do waszego życia. Więc tu mi się pokazuje nowa możliwość. Jest też wybór pomiędzy dwiema osobami, owszem, bo czasami ta karta również to pokazuje. Natomiast patrzę dalej. Księżyc, Królowa Mieczy. Mocno rak mi się przy Was pokazuje, kochani. Rak bliźnięta. To oczywiście może być inny znak. Ktoś może mieć ascendent, nie wiem, znak księżycowy, słoneczny. Ale kochani, ja widzę w podróży nowo poznaną osobę. Wy się tego zupełnie nie spodziewacie. Ktoś całkowicie nowy idzie do waszego życia. Tu jest zakochanie, ale takie niespodziewane. Znienacka po prostu jakby los wam kogoś przygotował w prezencie i wy nagle wow. Ale tak serio?
No, tego typu energię, kochani. Dla niektórych ciąża, jak nic, po prostu widzę ciążę. Hmm. Widzę śluby w styczniu, ale też, kochani, dla stałych związków faktycznie może się pojawić dzidziuś. No, też zaręczyny tutaj widzę. Natomiast dla singli ewidentnie widzę kogoś poznanego w podróży. I tu, kochani, jeśli chodzi o podróże, siódemka mieczy, musicie być bardziej sprytni, uważać, żeby ktoś Was nie chciał oszukać na pieniądze. Jeżeli gdzieś daleko wyjeżdżacie, trzymajcie pieniądze przy sobie, bo mi się też złodziej przy Was pokazuje, tak? To jest energia złodzieja, oszusta. Żeby ktoś Was nie okradł, żeby Wam tam z plecaka nie wyjął pieniędzy. No to w podróżach. Jeśli chodzi o Wasze zdrówko, moje drogie strzelce, tutaj mamy trójkę kielichów. Przy trójce kielichów przede wszystkim problemy z pęcherzem moczowym. Także nie przeziębcie się, nie siadajcie na zimnych podłogach, uważajcie na pęcherz, bo tego typu sprawy mi się tutaj zarysowały. Z otoczenia Królowa Pentakli. Kochani, idzie stabilna praca. Nawet jeżeli jeszcze tego teraz nie widzicie, idzie stabilna praca, idą do Was pieniążki. Może być jakiś awans w pracy, podwyżka, jakieś dodatkowe zlecenie. Idzie stabilizacja. Coś konkretnego, także jeżeli czekacie na jakieś pieniądze, czy staracie się o kredyt, również możecie go uzyskać. Jeśli chodzi, kochani, o kartę rady, szóstka buław. Jedź, baw się dobrze, poznasz fajną osobę na wyjeździe. Tu są też zaręczyny, to są dobre wiadomości, to jest zwycięstwo, to są sukcesy. Kochani, ewidentnie bardzo mocno czytanie dla singli mi się pokazuje właśnie w podróży, nowo poznana osoba. Ktoś bardzo fajny, energiczny, ktoś, kto po prostu przywróci Wam radość życia. Będzie dużo śmiechu, dużo pozytywnej zabawy. No i też dla niektórych, kochani, widzę zaręczyny. No już może nawet ktoś w nowy rok, w Sylwestra się oświadczy, także również tego typu energię tutaj mamy. Jakie jest ostrzeżenie od kart? Gwiazda. Nie przegap jakiejś życiowej szansy. Tu jest zmiana, kochani. Gwiazda mówi o spełnieniu marzenia. Może tak być, że jakieś wasze wielkie marzenie będzie miało szansę na realizację, tylko nie marudźcie, nie myślcie negatywnie, bo to przyjdzie. I powiem Wam szczerze, tu mi się mocno pokazuje ktoś przy Was poznany w podróży. Nie wiem, po prostu cały czas w głowie mam tą podróż i ktoś poznany w podróży. No i te znaki to mówię, ryba, rak, skorpion, ewentualnie bliźnięta, wodnik. Takie osoby mi się przy Was, kochani, pokazały. Trzymam mocno kciuki, życzę wspaniałego miesiąca, zapraszam do czytań prywatnych. A jeżeli, kochani, lubicie karty klasyczne, na Facebooku moja przyjaciółka wróżka Tachmina. Możecie napisać na Messengerze pierwsze pytanie gratis, można zamówić sesję. Pięknie czyta z kart klasycznych, wszystko się sprawdza, także gorąco polecam. Wszystkiego dobrego.